I pani się zdecydowała na dziecko po 9 latach małżeństwa, tak?
To znaczy myśmy zaczęli starać się wcześniej.
Mhm.
Nasza Mira przyszła na świat po 9 latach małżeństwa. Tak mniej więcej, tak jak Basia mówiła, po 7 latach małżeństwa stwierdziliśmy, że warto byłoby
Dokładnie tak.
Powiększyć rodzinę.
powiększyć rodzinę, ale to tak myśmy chcieli jakoś tak pięknie dopełnić nasz związek, że już jesteśmy gotowi, dojrzeliśmy do roli rodziców. No i to nie było takie łatwe, jak się okazało. Owszem, jest sztama, u nas była sztama, natomiast obawiam się, że czasem ta sztama może się rozpaść z tego względu, że w pewnym momencie kogoś się zaczyna obwiniać.
Mhm.
To prawda, właśnie.
I ja oczywiście, ponieważ mówię, ja jestem z wielodzietnej rodziny, ja mam dwie młodsze siostry, geny mam dobre, <laughs> tak?
Geny mam dobre.
Więc Wojtek, może być coś, może byś poszedł się zbadać do lekarza. No i dla niego to było, jest.
O Jezu. To jest dla faceta policzek, nie?
Jest, ja nie wiedziałam, ja oczywiście to robiłam w żartach, ja nie naciskałam, broń Boże, bo tak naprawdę no nic nas nie goniło oprócz mojego wieku. <laughs>
<laughs> Babcia, no tak. No nic, zupełnie nic.
Nie no niestety już no, kobiety coraz później się decydują
Mhm.
I to jest problem też właśnie.
na dzieci i niestety może się okazać, że już jest za późno
I to jest powód.
Troszkę za późno.
na jakąś taką skuteczną terapię.
Mhm. Ale
Dlatego wtedy pozostaje in vitro. Ja nie wykluczałam, że jeżeli nie uda się tego przy pomocy, nie wiem, farmakologii, lekarzy, nawet operacji, bo to różnie bywa, na przykład dwurożność macicy,
Tak.
mhm.
czy takie, które trzeba na przykład zoperować, no a potem wiadomo i rekonwalescencja i tak dalej, wszystko się przesuwa w czasie.
No różne są przyczyny, tak.
No u mnie na szczęście skończyło się na farmakologii.
Ale rozważała pani in vitro.
Ale jest tak, no.
Wszystko rozważałam, co by mi pozwoliło zostać matką.
I Basia mówiła o tym, że rodziny, że pary, które się decydują na zapłodnienie in vitro, nie rozważają tych wszystkich etycznych za i przeciw, że to jest taka decyzja.
Mało tego, nie przygotowują się w ogóle merytorycznie, jak to będzie przebiegało, z jakim skutkiem. Nie wiem, czy nawet wszyscy wiedzą o tym.
Ale jesteś tego pewna? Nie jest tak, że w momencie, kiedy ktoś decyduje się na in vitro, to się zapozna jednak z tematem?
Wiele par nie myśli w ogóle o tym. Nawet czytałam na ten temat badania nie tylko tutaj o sytuacji polskich małżeństw, ale w Ameryce jest mnóstwo par, które przychodzą w depresji post factum, kiedy już mają dzieci, czy jedno dziecko spłodzone właśnie metodą in vitro i dopiero wtedy mają dylematy moralne, ponieważ dowiadują się, co się dzieje z tymi pozostałymi zarodkami, że są tam, bo tam jest wolna amerykanka kompletnie, jeśli chodzi o handel zarodkami.
W Ameryce to w ogóle nie ma takiego dylematu.
W związku z tym nie ma żadnych ograniczeń kompletnie.
Tam nie ma żadnych przepisów prawnych, ograniczeń. Mhm. No to niedobrze.
Jest jeszcze gorzej niż u nas, bo u nas też jest wolna amerykanka. W związku z tym dopiero w Polsce.
U nas, znaczy w Polsce, nie w Europie, ponieważ są kraje w Europie, które mają te regulacje.
Tak jest. Mówią o Polsce, tak. Tak. I dopiero wtedy zaczynają myśleć, co się dzieje. Poza tym to jest tak, że jeżeli z tego procesu in vitro Nazywam to celowo procesem, że jednak nie jest to ta metoda naturalna, zwłaszcza jak Kościół to przewiduje, że dziecko jest spłodzone z aktu miłosnego między mężczyzną, kobietą, między żoną a mężem w szczególności.
Mhm. W wyniku aktu. Mhm.
Tak jak Kościół katolicki to przewiduje.
Wyłącznie.
Tak przewiduje Kościół katolicki i ja za Kościołem to powtarzam. I to jest tak, że kiedy mamy już to dziecko poczęte metodą in vitro, to gra wyobraźnia i zaczynamy sobie wyobrażać, że tych zarodków ileś tam jest zamrożonych. Nie wiadomo, co się z nim dzieje. Niektórzy wiedzą, niektórzy się tym interesują, niektórzy wydają dyspozycje, ale nie wszyscy.
A jakie dyspozycje można wydać? Można wydać o zniszczeniu, o...
Można wydać zamrożenie do końca istnienia zarodka.
Mhm.
Zniszczenie również, dyspozycja zniszczenia również, ale również przekazania.
Zniszczenie można. Można pozwolić za tak, przekazania komuś.
Ale to nie jest taki szczytny cel, oddać komuś swój zarodek, żeby ktoś mógł skorzystać tak
Może szczytne, tylko
Dla mnie
jak...
wyobrażasz sobie swoje potencjalne dziecko oddać, to tak jakbyś oddała moim zdaniem do adopcji swoje dziecko.
dziwaczny, powiem szczerze. No i tak to jest właśnie, nie? Nie jest inaczej.
A zastanawiałaś się nad tym wtedy, kiedy myślałaś o in vitro?
Nie zastanawiałam się nad tym.
Bo właśnie na tym polega problem, że ludzie o tym po prostu nie wiedzą w większości, wiesz?
Nie zastanawiałam się nad tym. Myślę, że jakbym stanęła pod ścianą, to zaczęłabym o tym myśleć. Natomiast <clears throat> moja koleżanka ma cudną córeczkę metodą in vitro, ponieważ no, niestety nie mogli z mężem bardzo długi czas począć dziecka. I nie wiem, czy się nie mylę, ale ponieważ rzeczywiście było bardzo bolesne, bo to w ogóle samo pobieranie, to techniczna sprawa jest tak, i upokarzająca dla faceta.
Nie, upokarzające jest bolesne, straszne.
No i jest to jakieś tam
Mhm.
Trudne przejście
Tak.
poświęcenie, ale to jest poświęcenie jakby.
po prostu. Mhm.
To ja widzę, że to dziecko jest dla nich
Ale dlaczego
Tym
skarbem.
poświęcenie?
cenniejsze.
Przepraszam bardzo, właśnie dlaczego poświęcenie?
Ale poczekajcie, bo coś Olga zaczęła mówić, że widziała, że obserwujesz to dziecko.
Bo to jest fantastyczne i matka, ojciec zakochani, córka naprawdę wspaniała, jasna dziewczyna.
Mhm.
Natomiast
Pojawiły się u nich jakieś wątpliwości związane z tym? Nie.
o niczym takim nie rozmawialiśmy, może po prostu za mało rozmawialiśmy, ale chciałam się dowiedzieć, bo może ja się mylę, ale wydawało mi się, że ona mi powiedziała, że zostały 3
Mhm.
Czy można, tak.
zarodki, bo jakby to jest chyba tak...
Tak. To jest bardzo prawdopodobne.
To znaczy praktyka jest
Mhm.
Natomiast jedno, ponieważ żeby nie dwa zarodki umieszczać w macicy, ponieważ najprawdopodobniej będą to dwojaczki, a oni
różna.
Mhm.
niekoniecznie się na to pisali, to
Jedno zostało usunięte.
jedno zostało włożone do macicy i poczęła się natychmiast córka, także miała bardzo dużo szczęścia.
Mhm.
Natomiast dwa pozostałe zarodki są zamrożone i ona może zdecydować się.
Czyli może mieć rodzeństwo.